Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Ósmy etap, jak żaden inny, dowiódł, że piękne krajobrazy mogą mieć wyjątkowo zgubny wpływ na stan maszyn. Krajobrazy Boliwii należą do najpiękniejszych w całej Ameryce Południowej, jednak solne jeziora i rzeki O S U z Uyuni do Iquique okazały się zabójczą próbą dla wielu motocykli, w tym dla tego Kuby Piątka, którego maszyna stanęła na trasie. Z biwaku próbowali mu pomagać mechanicy.
To na lewo, na prawo go poprzechylaj, spróbuj jeszcze znowu go odpalać, dobra? Może gdzieś tam ten kabel, coś, cokolwiek, woda, czy nie wiem, czy nie dochodzi.
Niestety Piątek nie zdołał uruchomić motocykla i zakończył udział w rajdzie w dniu pogromu faworytów. Z boliwijskim O S-em nie zdołali się uporać Jordi Viladoms, Alessandro Botturi i Michael Metge. W chwili zamknięcia programu na trasie znajdował się z trzygodzinną stratą Elder Rodriguez i z półtoragodzinną stratą dotychczasowy lider Joan Barreda, którego na prowadzeniu zastąpił Marc Coma. Jak trudne warunki panowały na trasie, potwierdził Kuba Przygoński.
Chcieliśmy odwołać start, ale organizator się nie, nie, nie zgodził. Jechaliśmy przez sto trzydzieści kilometrów po wyschniętym jeziorze, które miało być wyschnięte. Niestety było pokryte takimi dwoma, trzema centymetrami wody, więc strasznie było ślisko. Jechaliśmy bardzo szybko, było około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu na godzinę. Tak, y, dużo tej wody i z tą solą jakby leciało na wszystko, że chłodnice się całe tą solą za-, zakryły i kilka motocykli nie dojechało. Ja musiałem się na chwilę zatrzymać, żeby przeczyścić chłodnicę, bo też czułem, że mój motocykl słabnie i zaraz po prostu się skończy.
Przygoński poradził sobie jednak nadzwyczaj dobrze. Mimo trudnych warunków i trapiącej go kontuzji kręgosłupa zajął najlepsze jak dotychczas piętnaste miejsce i w generalce awansował na szesnaste. Dlaczego?
Takie odcinki, które są trudniejsze i na których trzeba trochę pomyśleć, od razu mi lepiej idą, więc oby takich odcinków było więcej.
Zdecydowanie pozytywną sensacją było najlepsze w karierze piąte miejsce na etapie pięknej katalońskiej motocyklistki Lai Sanz.
Uh, Quintanilla and, and uh, Dovi were so fast, but anyway, it's a really good result for me uh, to finish fifth.
Do wydmy byłam nawet trzecia, ale dogonili mnie Quintanilla i Price. Jednak i tak zrobiłam świetny wynik.
Jej obecną formę dobrze opisał legendarny zwycięzca tych zawodów Luc Alphand.
Michael Metge opowiadał mi, jak zobaczył za swoimi plecami Leję. Dodał gazu, bo przecież kobieta z facetem na motocyklu nie może wygrać. Nie zdołał jej jednak uciec do samej mety.
W generalce Sanz zajmuje dziewiąte miejsce, co oznacza, że swoje marzenie o wbiciu się do trzydziestki Dakaru może spełnić z bardzo dużym zapasem. Zwycięzcą przedostatniego chilijskiego etapu na Dakarze został Chilijczyk.
To był bardzo ciężki maratoński etap, dlatego cieszę się, że jestem tu z moim krajem i z moimi rodakami. To dla nas wielki dzień.
Na dziewiątym etapie rajdu do Calamy zawodnicy powrócą na najbardziej nieprzyjazną człowiekowi pustynię, Atakamę. Z Iquique Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.